Pozycją boczną się położyła. Żywat już prawie przez operatorkę skończyła. Kosiarka bardzo już wymęczona. Linka od napędu jest oszpecona, poprzecierana, zadziory ma. Trochę, trochę się chyba zacina. Wkurza się operatorka tego też sprzętu, robiąc kupę przy tym zamętu i swojego dobrodzieja męża o palpitację przyprawiając i problemy mu różne wylewając. A oto jest i problem, przyczyna się napędu zacinania, nie wyłączania. Linka na zgięciu skorodowana i poszarpana. Spróbujemy nierdzewną linkę po dwa złote za metr zamontować. Będziemy wpychać i przepychać. Zaraz zobaczymy, czy wyjdzie koniec na łączeniu. I co z tym będzie się działo. Kurde, zapiał, leją po mnie wodą, skurwignoty. Znowu są jakieś chyba z wodą kłopoty. Jeśli z przytykaniem są kłopoty, wkrętak trzeba zatrudnić do roboty. Pancerz linki wyłożony jest tworzywem, żeby zmniejszyć tarcie, ale jak się zawinie, to linka zapiera się uparcie o jego krawędź. List linka została dorobiona, tylko problem z wyłączaniem napędu to był przycinanie się linki i brak magicznej, ten otwór na wprost widziany, montowanej sprężynki, która prawdopodobnie skorodowała i wywietrzała. Tu jest dawca, dawca sprężynki. Bez niej napęd się nie wyłączy. Ale cóż, można sprężynkę też dorobić. Skrócenie, oczkowanie i będzie zastosowanie. No po prostu jest nadzieja. Nadzieja jest taka, że sprężynka będzie działać.